No to startujemy i robimy najważniejszą rzecz. O, i teraz już można jechać dalej.
Samochód do testów użyczył Volvo Car Plichta Gdynia, pomorski dealer marki Volvo.
Witam serdecznie, moi drodzy, na kanale. Wracamy do testowania i pojeżdżawek samochodami. Tym razem w moje rączki wpadło Volvo. Volvo XC40 wersja B3. W dużym skrócie benzynowa, dwulitrowa, turbodoładowana jednostka, wspomagana miękką hybrydą. Ten samochód już znacie. On debiutował w 2017 roku i tak naprawdę niewiele się zmienił, bo i po co? Ktoś mi ostatnio powiedział, że Volvo się ładnie starzeje i to jest prawda. Zobaczcie modele XC60, XC90 to jest klasyka, która od kilkunastu lat nawet, można powiedzieć w przypadku XC90, jest z nami na rynku, ale ona nadal świetnie wygląda. I podobnie XC40. Owszem, owszem. Tutaj nie znajdziemy jakiejś ekstrawagancji, niesamowitej emocji, ale wszystko, co trzeba, ten samochód ma. I co najważniejsze, ten pudełkowaty kształt powoduje, że mamy bardzo, jak na wymiary zewnętrzne, bo to jest przecież kompaktowy crossover o długości troszkę ponad 4,4 metra, miejsca w środku ma więcej niż można by się spodziewać. Ja mam 1,75 m wzrostu, staram się siedzieć dosyć daleko od kierownicy, absolutnie nie jestem z tych, co siedzą, wiecie, tak brzuchem. I mieszczę się tutaj wygodnie, a co najważniejsze, jak siadam za sobą samym z tyłu, też spokojnie można jechać w trasę, mogę tuptać nóżkami, nie ma problemu. Także jeżeli patrzycie pod kątem wymiarów zewnętrznych do wymiarów wewnętrznych, tu jest bardzo dobrze. Myślę, że dużo osób ma obawy, co jest z bagażnikiem, no bo jeżeli mamy duży rozstaw osi, tak jak w przypadku tego modelu, no to gdzieś ta pojemność bagażnika się traci. Nie, słuchajcie, 440 litrów, tak tyle pokazuje dokumentacja techniczna. Nie wiem, nie mierzyłem, natomiast bagażnik jest bardzo fajnie, funkcjonalnie zrobiony w takiej bryle prostokątnej. I co najważniejsze, ma podwójną podłogę, więc tam spokojnie możemy jeszcze coś z dołu upchać, albo podłogę postawić tak pionowo, żeby na przykład rzeczy, które się walają po bagażniku, nie walały się nam tak mocno. Kabina pasażerska w tej wersji jest to wersja Plus pakiet Dark dla mnie osobiście wygląda świetnie, aczkolwiek jest troszeczkę smutna. Nie ma tutaj żadnych akcentów kolorystycznych, podsufitka ciemna, ciemne wykończenie, bardzo fajna, taka zamszowo, zamsz połączony ze skórą, tapicerka foteli. No, fakt faktem, że Piano Black tutaj absolutnie, zresztą dużo jest Piano Black, jeżeli popatrzymy sobie na wnętrze, to mi nie leży. Natomiast reszta jest kulturalna, stonowana, taka, jakby to powiedzieć, prawie klasa premium. Dlaczego mówię prawie? Bo słyszycie? No, te plastiki nie do końca są premium. Natomiast mamy nagłośnienie Harman Kardon, które gra bardzo dobrze. Mamy bardzo fajne i przejrzyste multimedia oparte o Androidzie. Mamy przyciski funkcyjne do sterowania multimediami, niestety przyciski klimatyzacji tylko dotykowo. Ekran i zegary. No tutaj <laughs> możliwości konfiguracyjnych raczej nie ma. No, możemy wyłączyć nawigację albo zostawić ją. To jest wszystko. Natomiast tak naprawdę nie potrzebujemy nic więcej. One są przejrzyste, czytelne. Widzimy to, co mamy widzieć, czytamy to, co mamy czytać. Ameryki nie odkrywamy, ponieważ auto nie ma nawet możliwości zmiany trybów jazdy, to tutaj nic się nie będzie na czerwono paliło, na pomarańczowo, nie będziemy mieli wodotrysków i fajerwerków. Po prostu zwykła klasyka gatunku. Nawet ta nieszczęsna klimatyzacja, która no jest dotykowa, wiecie, że ja nie jestem zwolennikiem tego typu rozwiązań, można jej wybaczyć chociażby z tego powodu. Popatrzcie. Obniż temperaturę mi o 1 stopień.
Okej, zmniejszam temperaturę.
No, także możemy sobie tutaj poradzić. Podoba mi się, że wnętrze jest zaprojektowane, żeby było bardzo funkcjonalne. Mamy podłokietnik, który jest całkiem spory, a tu jest jeszcze taka fajna, słuchajcie, jakby... Myślałem, że to jest popielniczka, to bardziej śmietniczka, czyli wrzucamy tutaj jakieś bileciki parkingowe, papierki po cukierkach, a później to sobie wyciągamy i możemy wyrzucić do śmietnika. Mamy oczywiście ładowarkę indukcyjną i naprawdę sporo miejsca. Mamy podgrzewaną kierownicę, mamy podgrzewaną przednią szybę, mamy, tak jak mówiłem wcześniej, bardzo fajne audio. Tylna klapa oczywiście otwierana i zamykana gestami z pilota. I co najważniejsze, system kamer 360, które tutaj naprawdę warto dopłacić. Dlaczego? To jest dość zwrotny samochód. Ma fajną widoczność na boki, naprawdę, ale z tyłu słupki CT masywne, które nadają charakteru które są jakby spójne z całą linią modelową, dzięki czemu dupeczka tutaj przypomina starszych braci XC60, XC90, powodują, że przy parkowaniu no, widoczność do tyłu jest mocno ograniczona. No i tutaj system kamer oraz czujników odgrywa niebagatelne znaczenie, zwłaszcza dla ludzi, którzy nie czują się do końca pewnie i nie lubią korzystać aż tak z lusterek. Te natomiast są duże, wyraźne, widać w nich to, co ma być widać, bardzo praktyczne i co najważniejsze, muszą być fajnie zaprojektowane, bo przy dużych prędkościach ten samochód jest cichy, nie słuchać tutaj jakichś dziwnych szumów aerodynamicznych. Hamulce są bardzo dobre, kilkukrotnie naprawdę musiałem z wyższych prędkości dohamować, żadnych problemów. A co więcej, tak jak tłumi zawieszenie wszelkie nierówności, dziury, jak auto się prowadzi, biorąc pod uwagę pudełkowaty kształt, to, że mamy spory prześwit, to, że jesteśmy jednak w crossoverze, szapoba, szapoba technicy z Volvo. Nie czuję tutaj w ogóle ani gabarytów, ani wymiarów, ani masy. Ten samochód prowadzi się jak, bym powiedział, no może nie rasowy hot hatch, ale jak fajne, małe, miejskie auto. Sprawia wrażenie takiej lekkości. Jak wejdziemy w zakręt, nawet za dużą prędkością, nie będzie nerwowy. Płynnie, płynnie zacieśni sam zakręt. Mimo że tylko i wyłącznie jest dostępny w silnikach spalinowych napęd na przód, no bo wersja 4x4 też musimy kupić elektryka, tego Recharge, to ja na razie nie widzę powodów, dla których miałbym płakać, że nie mamy pędzonej tylnej osi. Naprawdę jest bardzo dobrze. W surkus do tego jędrnego, fajnego, sprężystego zawieszenia i naprawdę to czuć, zwłaszcza jak się na przykład pokonuje szybko zakręt albo wyjeżdża z ronda. Rewelacja. Przychodzi układ napędowy, który połączenie silnika i skrzyni biegów jest widać dopracowane pod względem nawet software'owym. O czym mówię? Zobaczcie, ile razy w swoich materiałach dotyczących chip tuningu, dotyczących ogólnie współczesnej motoryzacji narzekam na tak zwane WLTP lagi, zamulenie silnika, zamulenie skrzyni biegów, powolną i długotrwałą reakcję na gaz w samochodach, które no, teoretycznie są o wiele mocniejsze od tego silnika, bo tutaj mamy tylko te 163 konie i tam 13 z miękkiej hybrydy. Ile razy? Wielokrotnie. Tu, uwierzcie mi, tym samochodem na dzień dzisiejszy zrobiłem 340 km. Ani razu, ani razu nie miałem wrażenia, że jest źle trafiony bieg w stosunku do tego, czego ja żądam, wciskając pedał gazu. O co chodzi? Jedziemy sobie, o, mamy trochę pustej drogi. Jedziemy sobie 50 na godzinę. Teraz się wyłączył silnik. O, tutaj też a propos właśnie miękkiej hybrydy, która oprócz tego, że dodaje troszeczkę tego takiego pierwszego odejścia, to jeszcze bardzo fajnie go odpala. Zobaczcie, o, już jest odpalony. Nawet nie było pół sekundy, ale jedziemy 50 na godzinę. Mamy 1300 obrotów. Dodam trochę gazu, on już robi redukcję i jedzie.
Ile razy w silnikach nawet trzycylindrowych producenci, nie wiem, trzymając te idiotyczne normy pod względem spalania i CO2, zmuszają, albo właściwie tak jest domyślny tryb, zmuszają silnik do tego, żeby pracował z obrotami 1000-1100 obrotów, nawet w jednostkach trzycylindrowych. Przecież to jest absurd. To każdy rozsądny mechanik to się chce przeżegnać lewą nogą. No bo są pewne ograniczenia fizyczne. Smarowanie jest wtedy słabe, duże obciążenie na wał, na panewki. Więc niskie obroty poza tylko złudnym, mniejszym spalaniem nie dają niczego i takiego wrażenia, że silnik chce nam wypaść. Tu absolutnie nigdy nie miałem problemu, że ten silnik nie trafił, właściwie program sterujący silnikiem skrzyni biegów nie trafił w odpowiednie przełożenie. Kiedy trzeba, dodajemy gazu, on już robi redukcję i jedzie. To nie są super szybkie wyczynowe redukcje, bo tu nawet nie ma trybu sport. Natomiast no jest to dla przeciętnego, zwykłego Kowalskiego super rozwiązanie. Kiedy trzeba, jest cichutko. Kiedy trzeba, mamy moc. Sam silnik. To jest ta wersja B3, jest też wersja B4, która ma bodajże 110 koni z katalogu, czy 190 parę, poprawcie mnie w komentarzach, jeśli się mylę. I daję sobie naprawdę prawą rękę uciąć, że jest to dokładnie ta sama jednostka napędowa co tu, tylko no ta została wykastrowana celowo. To kwestia jakby różnorodności w gamie modelowej, kwestia marketingu. Dlaczego tak śmiem tak twierdzić? Bo poczekajcie, zwolnimy trochę. No, znowu się wyłączył, patrzcie, dotykam gaz, już jedziemy. Dodajemy gazu i ta góra nie jest za dobra. To znaczy, bardzo fajnie to widać w jeździe miejskiej. Ten samochód w sposób wręcz aksamitny i taki lekki nabiera prędkości. Tu wystarczy położyć nogę na gaz, wcisnąć 15-20% całego zakresu pedału gazu i on już jedzie. On już jedzie wyraźnie, chętnie, bardzo miło, przyjemnie, bez wyczuwalnych zmian biegów, po prostu przyspiesza, płynnie. Natomiast jest to trochę oszukanie, bo wciskamy głębiej i no, dużo się więcej nie dzieje, nie? Ale właśnie dochodzimy mniej więcej do tych 4000 i nagle czuć, że tak jakby ktoś go tak ścisnął trochę, wiecie, nie? Tu przypuszczalnie jest wycięty w oprogramowaniu, tam spada doładowanie, może jest zamykana przepustnica, nie wiem, nie patrzyłem, ale ta moc jest płasko. Podejrzewam, że w normalnej dwulitrówce ona by rosła do tych 110 koni, więc tak, tego troszeczkę brakuje i to czuć na trasie, kiedy lecimy z dużymi prędkościami albo chcemy wyprzedzać. Paradoksalnie lepiej i czasem lepiej się to auto zbierze, kiedy nie będziemy wciskać gazu do dechy, że zrobi kickdowna, tylko wciśniemy tak, żeby pojechał z momentu, o tak jak teraz. I zobaczcie, tu jest nawet lekko pod górę, bez problemu się napędza. Ale ogólnie układ napędowy Skrzynia biegów to jest siedmiobiegowa dwusprzęgłowa skrzynia biegów. Jest naprawdę bardzo dobrze zestopniowana, świetnie komunikuje się z silnikiem i zespolenie jeszcze z układem miękkiej hybrydy jest zrealizowane w sposób no prawie wzorowy. Raz tylko na aktywnym tempomacie, kiedy dojeżdżałem do auta w korku, przy redukcji tak jakby coś szarpnęło i zagrzęgoliło. Ale to było raz, nie wiem, czy pomyłka w sofcie, czy coś tam się zaczęło dziać. Niemniej, jak już jeżeli mówimy o aktywnych tempomatach i tych innych rzeczach, które, no wiadomo, we współczesnym samochodzie muszą być, to tu mam chyba najwięcej zastrzeżeń do tego egzemplarza, bo kiedy jedziemy sobie, powiedzmy, autostradą, grzecznie w kolumnie 120-140 na godzinę, jest ok. A na tego typu drogach krajowych, którymi jadę teraz, gdzie są wysepki, jest nerwowy. To znaczy zobaczy wysepkę, za późno jakby zareaguje, później się ratuje, mocniej zacieśniając. No parę razy musiałem przejąć kierowanie tak mocno i trochę go prostować. To można by, myślę, troszeczkę dopracować. Naprawdę. To tak ten. Po drugie, nie wiem. System, który pilnuje nas przy zmianie pasa, czasem reaguje za mocno, czasem w ogóle nie reaguje, nie umiem go rozszyfrować. Ale i tak zazwyczaj wyłączam te systemy, jadę sobie, bo przyjemność z jazdy, przyjemność trzymania tej kierownicy, przyjemność ściskania gazu naprawdę w tym samochodzie jest spora. To nie jest, wiadomo, auto emotion, <laughs> tak? To nie jest samochód, który, o Boże, będę śnił po nocach, ale ja nie mam do czego tak naprawdę się przyczepić. A w nowych samochodach, uwierzcie mi, zazwyczaj marudzę bardzo, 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 w pojazdach testowych bardzo. Tu jest wszystko tak, jak być powinno dla przeciętnego Kowalskiego, Smitha, Johna czy Heinricha. Jest naprawdę nieźle. Jeśli chodzi o spalanie, bo to jest na pewno rzecz, która będzie wszystkich nurtowała, mamy 8,4 litra średniego z 350 km. Przy prędkości 140 na godzinę samochód tak średnio, jak wyliczyłem sobie, spalał jakieś 9 litrów paliwa. To nie jest źle. W mieście myślę koło 8. Na drogach takich pozamiejskich, gdzie sobie lecimy do stóweczki, no jest, tak myślę, 6,5, 7. Bardzo przyzwoicie. Nie są to wartości rewelacyjne, ale bardzo przyzwoite. Natomiast, co naprawdę jest bardzo warte odnotowania, to cisza w kabinie. Nie wiem, czy to będzie słychać na nagraniu, ale specjalnie pojeździłem sobie po drogach gorszej jakości. Nie słyszymy ani pracy zawieszenia, ani pracy układu napędowego, no chyba że naprawdę ciśniemy już tak grubo.
Przy 140 na godzinę mamy 2400 obrotów i możemy spokojnie sobie z partnerem, partnerką pogadać. Jest kulturka, możemy posłuchać radyjka. Nic nie szumi, nic nie wyje, nic nie huczy. To jest coś, co we współczesnej motoryzacji jest ewenementem. Dlaczego? No bo wszyscy teraz odchudzają, zmniejszają tą ilość mat wytłumiających, wszelkich wygłuszek. A później efekty są takie, że mamy marki premium, które są głośniejsze niż egzemplarze sprzed kilku lat, tak? A tu? Tu jest cichutko i tak naprawdę chyba największym atutem tego samochodu, i będę to powtarzał, jest właśnie przyjemność z jazdy w ciszy, która czasem przypomina wręcz aż, nie wiem, jazdę elektrykiem, dosłownie. No z silnika teraz jak sobie jadę tak 60-70, to praktycznie biorąc w ogóle nie słyszę. Rewelacja, słuchajcie, rewelacja. No dobra, to tak się nachwaliłem, nachwaliłem, no ale warto by było jednak coś poszukać nie do końca dobrego, więc tak, oczywiście to auto ma mankamenty, nie za duże, naprawdę. Bardziej się czepiam niż dają mi się we znaki. Tak jak mówiłem, brak fizycznych przycisków od klimatyzacji, no niestety. Nie podoba również mi się praca asystentów, jak i też czytanie znaków. Bardzo często się gubił i mimo, że ma wgrane mapy Google, to nie wiem, dlaczego z nich nie korzysta. Na obwodnicy, tam gdzie mamy do 100 km pokazywał 100, wjechałem w rejon, gdzie jest 120, nie wiem, czy tir zasłonił znak, czy co. No generalnie nadal pokazywał mi 100, tak? Często na drogach lokalnych też tak widzę z tymi znakami jest. Bardziej to bym jako sugestię traktował, ale. Od razu na początku testu to zaznaczyłem i to jest świetna sprawa i mam nadzieję, że inni producenci też do tego dojdą. Tutaj nie trzeba się przeszukiwać menu, żeby wyłączyć tych idiotycznych asystentów. Nie, tutaj wystarczy przytrzymać dosłownie, nawet pyknąć przycisk i już mamy. Teraz będzie aktywny, a teraz będzie nieaktywny, czyli te wszystkie brzęczki upierdliwe nie denerwują. Ale co więcej, coś Wam pokażę, bo to jest dosyć ciekawe a propos właśnie brzęczków, asystentów. Po pierwsze, roczniki 2025 nie mają na szczęście tego systemu, który monitoruje ruch naszych gałek ocznych. I ten samochód nie drze się co chwilę, jeżeli tak będziemy trzymać rękę, że skup wzrok, uważaj gdzie patrzysz i tak dalej. To jest rewelacja, bo naprawdę, naprawdę to potrafi oprócz tego asystenta ISA prędkości no, zepsuć całą przyjemność zjeżdżenia. To jeszcze nawet jeżeli odzywają się asystenci, nawet jeżeli coś się dzieje, to tutaj musiała być jakaś inżynieria dźwięku, która powoduje, że te dźwięki są nie wkurzają. One dają znać o sobie, ale nie wkurzają. Ja na potrzeby odcinka... O, słyszycie?
To jest pełna kultura. W tym samochodzie naprawdę czuję, może nie premium, ale wysoką jakość i fajne takie logiczne i bardzo praktyczne rozwiązania, które są proste i można je wdrożyć w wielu markach, w wielu modelach, ale tam inni mają w nosie, lepsze są te tablety, jakieś bajery, podświetlane LEDy z przodu wielkie, no nie wiem po co to komu. No a tu, o, słuchajcie, co my tutaj mamy? Mamy podświetlany, podgrzewany znak, ten wielki Volvo na grillu. Mhm. Aż się uśmiechnąłem, mówię, a po diabła to. Słuchajcie, to ma swoje wytłumaczenie. Dlaczego? Bo z tyłu jest radar i obok kamera. I teraz jeżeli jedziemy w zimę, a wszyscy co mamy aktywny radar i korzystamy, wiemy doskonale, że w zimę te systemy często zostaną oblepione śniegiem i później nie działają w ogóle, to tu raczej nam to nie grozi. I to jest właśnie zamiast tych durnych podświetlanych LEDów zróbmy podgrzewane atrapy do radarów. To jest o wiele bardziej praktyczne. Jak już mamy coś robić z przodu, nie? I Volvo pomyślało, mamy, fajnie, super. Podoba mi się, naprawdę ten samochód mi się podoba. Czym go sobie kupił? Raczej nie. Nie, to nie jest mój, nie jestem w ogóle targetem Volvo. Ja bardziej emocjonalnie podchodzę do motoryzacji. Słuchajcie, jesteśmy na kanale Autoholicy. Sam mam samochody, które na pewno nie są ani rozsądne, ani praktyczne. Są bardziej głupie i takie po prostu, ale są, no mają jakiś charakter, mają jakiś wyróżnik. Ten jest do bólu poprawny, do bólu praktyczny, ale z drugiej strony rozumiem ludzi, którzy pójdą i go kupią. Bo jeżeli nie szukasz emocji, tylko szukasz praktycznego, fajnego samochodu, który jest dosyć ekonomiczny, który daje bardzo dużą przyjemność i imersję z takiej normalnej jazdy, który nie boi się też jakichś większych prędkości, aczkolwiek absolutnie nie zachęca do tego, żebyśmy latali szybko. Nie, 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 co to, to nie. On wejdzie w zakręt szybciej jak trzeba i wyprowadzi cię z tego zakrętu, ale nie lubi tego. To mamy, słuchajcie, mamy fajne wnętrze. Nawet, słuchajcie, ta flanelka z boku na drzwiach w pierwszej chwili tak mówię, o Boże, to wygląda jak jakaś wykładzina z Castoramy, ale z drugiej strony może dzięki temu jest tutaj tak fajnie cicho. To jest praktyczne. Nic ci nie brzęczy, nic nie stuka. To, co trzeba, jest miękkie, to, co trzeba, jest dobrze wytłumione, to, co trzeba, jest czytelne, to, co trzeba, jest przejrzyste, to, co trzeba, działa tak, jak powinno. Słuchajcie, mamy wreszcie w miarę fajny samochód. Nowy. Bez tych elektronicznych udziwnień i bez mnóstwa asystentów, które są mądrzejsze od ciebie, a które tak naprawdę tylko zazwyczaj ci przeszkadzają.
Szapoba Volvo. No dobra, no to w podsumowaniu warto jeszcze wspomnieć kwestie cenowe, bo tu będzie największy zgrzyt. Tak, Volvo to jest klasa premium, tak się klasyfikują, jeśli chodzi też o ceny. Oni wiedzą, że klient, który, nie wiem, doceni te walory, lubi tą markę, zapłaci więcej, no bo oczywiście są ludzie, którzy patrzą, nie wiem, przez pryzmat pojemności, ilości foteli, bagażnika, bądź wyposażenia, no to wiadomo, tutaj będzie dyskusja, ale jak odbierałem ten samochód z salonu Volvo Car Plichta Gdynia, porozmawiałem sobie ze sprzedawcą, więc tak, cena podstawowa auta z silnikiem czterocylindrowym, a taki uważam za jedyny sensowny tutaj, z tą miękką hybrydą, to jest około 175 tysięcy. Ten konkretny egzemplarz w tym kolorze, z tym wyposażeniem, z tymi wszystkimi ekstrasami, z tymi kamerami 360 i tak dalej, to jest około 220 paru tysięcy. Sporo, nie? No tak, ale. Po pierwsze można liczyć, myślę, na jakieś sensowne, korzystne finansowanie, jakieś oferty z rozsądnym upustem. Po drugie, ludzie, którzy zdecydują się na ten, powiedzmy, tą markę, to też będą bardzo indywidualnie sobie go konfigurować. Będą kupowali coś, podejrzewam, na lata, więc plusem jest na pewno krótki czas oczekiwania auta do produkcji. No i słowem podsumowującym uważam, że to jest tak. Ten samochód nie jest wybitny w jakiejś tam rzeczy, ale w wielu jest bardzo dobry. To jest tak jak stary kumpel. Kupujecie po prostu przyjaciela. Przyjaciela, który może nie jest najgłośniejszy, który może najlepiej nie wygląda ze wszystkich osób na imprezie, ale który robi to, co ma robić. Jest po prostu twoim wiernym, dobrym przyjacielem. Kimś, na kim możesz polegać, kogo lubisz, z kim lubisz przebywać. I tak naprawdę to jest to Volvo. Niby nic, a po prostu bardzo fajny samochód, który daje przyjemność z jazdy. Nie jestem w stanie tego Wam jakoś pokazać, przedstawić w tabelkach, menzurkach, w wymiarach, nie wiem, w ilości sekund do setki, przecież to ma 8-6 sekund, to nie jest jakaś rewelacja, ale naprawdę wrażenie subiektywne, że ten samochód jest znacznie mocniejszy, że jest znacznie lżejszy, że jest większy niż to wszystko jest w rzeczywistości. On pięknie po prostu sprzedaje swoje atuty. Fajnie, udało się. Cieszę się bardzo. Dziękuję, że oglądaliście. No i co, trzymajcie się.